Fabryka Airbusa w Hamburgu zatrudnia szesnaście tysięcy pracowników. To jedna z największych firm w mieście. Ma własną straż pożarną, centrum medyczne, port i oczywiście lotnisko. Na miejscu instaluje się wyposażenie w A trzysta osiemdziesiąt. Montuje elementy kadłuba modelu A trzysta pięćdziesiąt. Oraz produkuje się maszyny z rodziny A trzysta dwadzieścia. Te samoloty pasażerskie są najlepiej sprzedającymi się produktami Airbusa. Do tej pory zbudowano ponad dwanaście tysięcy egzemplarzy, a w kolejce czekają tysiące kolejnych zamówień. Stuart Wilcox odwiedza linię produkcyjną A trzysta dwadzieścia.
Here we are in our hangar nine.
Oto nasz hangar.
This is a flow line.
Samoloty są ustawione w jednej linii i stopniowo składane.
Uh, flow line is uh, basically uh, a long line of aircraft that start at one end in pieces and come out at the other end as a pretty much finished aircraft.
Wyjeżdżają stąd jako prawie gotowe egzemplarze.
Uh, each station, and we have four stations here in our flow line, uh, has a particular amount of work to be completed.
Mamy cztery stanowiska, na których wykonuje się określone prace. Po ich ukończeniu samolot trafia na kolejne i tak dalej, aż będzie mógł opuścić hangar i odbyć lot próbny.
Once this work is completed, it's moved then on to the next uh, station where more work is completed until we finally have an aircraft which is uh, ready to be taken out of the hangar and uh, tested, uh, ready for its flight.
Linia produkcyjna działa przez całą dobę, na trzy zmiany. Każde stanowisko ma swojego kierownika, który pilnuje harmonogramu. Ekipa ma tylko dwa dni na wykonanie swojej części pracy. Na tym stanowisku do kadłuba dołącza się szesnastometrowe skrzydła, właśnie dostarczone do fabryki. Najpierw inżynierowie ustalają, jak je ustawić.
Da gibt es äh, verschiedene Stellen, worauf ich achten muss, dass wir da keinen Kontakt haben, dass der Rumpf mit dem Flügel nicht irgendwo Beschädigungen entstehen.
Jest kilka miejsc, w których muszę pilnować, żeby skrzydła nie uszkodziły kadłuba.
Deswegen sage ich halt ab und zu mal Stopp.
Dlatego co jakiś czas krzyczę stop, trzeba podnieść albo przesunąć.
Da könnte jetzt Kontakt sein, wir müssen ein Stück hoch oder ein Stück zur Seite.
Tolerancja podczas łączenia skrzydeł z kadłubem wynosi tylko cztery dziesiąte milimetra.
Once the uh, wing has been installed onto the fuselage, our uh, shop floor experts measure the position of the wing.
Po zamontowaniu specjaliści sprawdzają pozycję skrzydła.
Uh, we then go in with uh, mirrors and other devices to make sure this wing is perfectly positioned onto the fuselage with uh, no type of stress or gaps or anything else which we shouldn't have on this, uh, in this junction.
Używamy lusterek i różnych urządzeń, żeby zapewnić idealne połączenie. Bez napięć ani przerw.
Uh, once this has been performed, uh, we are uh, ready to rivet the wings onto the fuselage, and then we know that they are in the correct position and have no issues then further along the line.
Następnie przytwierdzamy skrzydła nitami. Wtedy pozostają już w stałej pozycji. dwadzieścia centymetrów, dziesięć. Gotowe.
Ponad połowa Airbusów A trzysta dwadzieścia jest montowana w Hamburgu. Przednia część kadłuba zostaje dostarczona z Saint-Nazaire. Mocowania silnika pochodzą z Tuluzy, a sekcja ogonowa powstaje na miejscu. Stateczniki pionowe są produkowane w Stade, a klapy w Bremie. Skrzydła są składane w Broughton w Walii, a stateczniki poziome powstają w hiszpańskim mieście Getafe. To oznacza, że części do montażu są transportowane aż z siedmiu fabryk. Inżynierowie sprawdzają łączniki.
To install the wing, uh, we use uh, uh, so-called corner fittings.
Skrzydła mocujemy za pomocą łączników narożnych.
These are uh, large uh, sections of uh, aluminium material uh, which have a form which is unique to each aircraft.
To duże, aluminiowe elementy dopasowane do każdego egzemplarza.
They have a general form which arrives here in Hamburg, and each one uh, is then measured and remeasured and fettled in order to have a perfect fit onto this aircraft.
Do Hamburga trafiają w jednej formie, po czym są mierzone i wykańczane, żeby idealnie pasowały.
Once that's been performed, we can install this part onto the aircraft.
Dopiero wtedy są montowane. Kierownik zespołu Denis Titier odpowiada za montaż wsporników silnika. To kluczowy etap, jeśli chodzi o dotrzymanie harmonogramu prac.
Na Jungs, wie sieht's aus?
Jak wam idzie? Prawie skończyliśmy.
Fast fertig vorbereitet, damit wir in Schicht vier pünktlich liefern und unter
Na czwartej zmianie będą gotowe do montażu. Dobra robota.
Perfekt. Gute Arbeit. Na bis nachher.
Widzimy się później.
Momentan sind wir genau in der Mitte von den sechs Schichten, den achtundvierzig Stunden, die eine Maschine bei uns auf der Station verbringt.
Jesteśmy w połowie sześciu zmian, czyli czterdziestu ośmiu godzin, jakie samolot spędza na jednym stanowisku.
Genau merken, ob wir im Zeitplan sind, tut man genau jetzt. Wenn wir genau in dieser Schicht und in diesem Moment kitten, was wir auch tun, bedeutet das für uns, dass der Flieger sich im Zeitplan befindet und wir es pünktlich schaffen werden zu takten.
Teraz najlepiej widać, czy dotrzymamy terminu. Wiemy już, że się uda, więc produkcja przebiega bez zakłóceń.